Wolniejszy krok.
Jego zwołanie dawało nadzieję na przywrócenie suwerenności i przyspieszenie reform politycznych i społecznych kraju, które miały doprowadzić do wzmocnienia i unowocześnienia państwa. Po pierwszym rozbiorze Polski sytuacja Rzeczpospolitej była bardzo trudna. Poróżnione społeczeństwo mające różne rozbieżne interesy nie gwarantowało pomyślnego rozwoju kraju oraz jego przyszłości politycznej i gospodarczej. Obok nieuporządkowanej sytuacji wewnętrznej kryzys potęgowały także krzyżujące się na terenie Rzeczpospolitej interesy i wpływy mocarstw europejskich Rosji, Prus, Austrii i Francji. Światła część polskiej elity politycznej skupiona w tak zwanym obozie patriotycznym dążyła do poprawy krytycznej sytuacji kraju. Pracowała nad przygotowaniem reform mających poprawić jego sytuację. Zgromadzony na placu zamkowym tłum powitał wieść o proklamowaniu konstytucji gromkimi okrzykami Vivat Rex, Vivat Konstytucja. A teraz wysłuchamy wiązanki polskich pieśni i tańców w opracowaniu Mieczysława Wojciechowskiego.